Dzień dobry, witam wszystkich już w trzecim odcinku z serii Mój Stary Garaż, w której to w sposób totalnie fuszerkowy remontuję mój stary garaż, w którym chcę w przyszłości po prostu majsterkować. Za nami już gruntowne sprzątanie oraz przygotowanie w formie gipsowania, zagruntowania ścian, no i przygotowanie pod malowanie, które to właśnie w tym odcinku jest głównym tematem. Po raz kolejny będzie mi towarzyszył specjalny pomocnik Niklaus, no i zobaczymy, jak nam pójdzie. Przypomnę, nie naśladujcie nas, tak się na pewno nie robi remontów. A wiadomo, jeżeli nam coś nie wychodzi, to przecież tylko dlatego, że udawaliśmy pod content, prawda? Już teraz zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, no bo muszę wam powiedzieć, że tych odcinków jeszcze kilka będzie, a co kolejny to <laughs> będzie lepszy. Wchodzimy do garażu, otwieramy puszki, malujemy. Zanim zaczniemy działać, pokażę wam, patrzcie. Chodzi o to, że to zostawię, bo to się przyda na jakąś taką dodatkową tu półkę, nie? Ale ten jeden wadzi, bo jak tu będę chciał dawać TD, patrz, jak tu będę chciał dawać półki, to ja chcę tutaj tu dać półkę, nie?
No.
Tu dać blat, tu kolejną półkę, no i gdzieś przy suficie jedną.
No. No.
No to ona bardzo wadzi tu, nie?
No. No.
To jedno musimy, bo to się da, tylko tak, żeby nie
A ten jak, ten wyjąłeś w końcu?
Ja, tego myśmy wyjęli iśmy go w końcu nie... Bo zawołałem tu, nie? Sąsiada, mówię, weź ze szlifierą.
Aha.
A on mówi, a spróbujmy to, nie? I dolną młotem trochę poskakał po tym i wyciągnął to. I to tak samo, to gdzieś tam siedzi u tego. Usunąć, bo on przeszkadza.
Tu masz mało baterii już w tej kamerze.
Zaraz wymienimy, ile jest? O! Wiesz, jak to jest sprytnie zrobione?
No.
Gdybyś to zamontował w ten sposób do ściany,
No.
to zawsze ci odpadnie i tak. A to było wręcz wbijane w gazobeton pod takim kątem.
A, no to tak.
I jak to było tak wbite, to tu jest kotwa niepotrzebna. Zawsze było pod takim kątem.
No.
Weźmiesz? Odtynkować na równo albo płytami wyłożyć. Tak samo ściany. Możecie dosłownie je wyłożyć płytami, karton gipsem, ale będzie wtedy mniejszy garaż. Mi w ogóle nie zależy na tym, żeby były piękne. Mają być tylko jednokolorowe, bo teraz są, kurde, fale Dunaju jeszcze w różnych kolorach tęczy. I chodzi o to, że tu sobie po prostu dupniemy zaraz górę na biało. Teraz on tylko ostatnie próbuje szlify robić.
Zaraz, bo wszystko już było dwa razy gruntowane, ale przez to, że jeszcze teraz trochę żeśmy tutaj napylili, Mikołaj też tu szlifował, to ja to teraz szczotką, taką do sprzątania, gęstą, czyszczę szczotką ściany, już nie będziemy kurwa trzeci raz gruntować i po prostu polecimy już z pierwszą, bo górę prawdopodobnie dwa razy będziemy musieli na biało pomalować, bo jest bardzo brudna, bardzo czarna.
Myślę, że wszystko na...
No. Aha, czekaj, jeszcze sobie zrobimy zdjęcie before and after. Słuchajcie, kupiłem tą farbę za 49 zł na giga jakiejś przecenie. Uważaj, żeby mikrofon. Na giga przecenie w Aldi. Jakimś czymś? Mieszadło jakieś. Bier, bier, ale to... O, słuchaj, opukaj. Wszystko tu jest takie, wiecie, z tego pyłu, nie? Pana, trzymaj. Połóż pałąk, Kaś. Ja sobie rękawiczki założę. Będzie dobre, jak to wymieszamy teraz.
To co, jechać tu od tej strony sufit?
No. Hopie, elegancko, tylko za gęste. No to tu teraz to idzie, no. No nic, no to przejedziemy wszystko raz. I potem drugi gitara. Słuchajcie, wy się nie znacie. W dupie byli. Wiadomo, co widzieli. Słuchajcie, o co wam chodzi? Czasami przy malowaniu wychodzą różne kleksy. No, tu trzeba było poprawić, tu się zaraz to farbą przejedzie. O co ci chodzi? Zresztą, gdzie wy macie krzywo? Patrzcie, jak to zamalowałem. Nigdzie nie widać, że było klejone i łączone. Nigdzie. A w ogóle kto na sufit będzie patrzył, nie?
No ja nie.
Jakiś zboczeniec. Patera. Patrzcie to, jak będzie kryć. Gargamel, nigdy cię nie lubiłem. Potem walniemy 4 piwa i Vox FM.
Jak uważacie, że nie powinno się gładzi moczyć w farbie, o, proszę. Elektryka wszystko, moi drodzy. Z farbą ta gładź lepiej ulepi, lepiej trzyma. O, taki elegancki. O kurwa. Idzie grubo. Ale to jest brudne. A jesteście brudni. Nie wstyd wam? Na chwilę was ustawię z Mikołajem, a ja sobie w tym czasie farby namieszam.
Co to się stanęło? Matko Boska. Co? Dobrze, że zero.
Dobrze, że remontujemy ten garaż. Kurwa, mać, to nie jest żart. Dobra, to nie było udawane już. To... No nie.
Ja
I to jeszcze się... To jest wszystko pod szoty, bo to 60 sekund się zmieści. Dwie akcje, kurwa, i pół piwa nie ma. Bardzo dobry obiad domowy. Niech mi pan powie, jak pan pomyśli o zupie, to na jaką zupę masz pan smak dzisiaj?
Może... Rosół?
Nie! A jeśli chciałby pan pojechać dzisiaj na wakacje, to do słonecznej Toskanii czy do polskiej wsi?
Polskiej wsi.
Proszę bardzo.
Toskańska.
<laughs> Doskonale.
Co to jest? A krupnik, chyba że chcesz krupnik. Toskańska z mielonym mięsem i patrz jakimi tutaj warzywami. Zupka. W ogóle zupka 8 zł kosztuje. To jest bardzo, kurde, śmieszna cena.
Wow. Bardzo dobra cena.
8 zł taka zupka. I drugie danie. Tutaj mam. To jest, jak on się nazywa? Nie zraz, Szwajcar? Szwajcar, czyli mięso schabowe, a w środku jest ser i szynka, czyli taki cordon bleu, coś takiego, na dużej ilości puree z marchewką, a Mikołaj ma mielonego, ponoć w środku jeszcze ten mielony coś ma, z burakami i ziemniakami.
Wolaj? Aha. Cordon bleu. O. O.
U nas takie coś, czyli takie danie, 30 zł to kosztuje. Czyli danie pierwsze i drugie 30 zł. No. Bo ja już sam nie wiem, co ja mam. Aha, ja mam coś takiego. To jest schab i w środku jest szynka i ser. A ty masz mielony. Dam ci dupy.
Dobra.
No. I my mamy teraz taki, a Mikołaj ma taki, patrzcie. No teraz to już my mamy. Trochę.
No, braki, dobra.
Pierw. Z tą pieczarą i z serem.
Do czego ten knefel?
Bo wtedy patrz, patrz co się dzieje. I tak.
Aha. Fajne to. A co to kosztowało?
190. A
Ale są jakieś takie, pewnie też jakieś lepsze w czymś od tego, nie?
no po 500 i 1000 zł są takie, nie?
Jakieś dokładniejsze. Podaj.
Tylko to nie ma co robić w tym. No jednym kawałkiem. Jak to zacznie odpadać, możesz wziąć tam. Do samego końca. Pamiętaj, że dolna linia do lasera.
Aha.
No, przyłóż tylko, ale nie doklejaj.
Czekaj. No tu.
Nie doklejaj.
No.
No, mam.
I no tu mi teraz nie widać. A, dobra. O, no tak będzie.
No, ale to musisz przykleić i iść z tym, bo to jest za duża odległość. Bo to się na takiej odległości roz... Proszę pana, co pan mówisz? Dobra, i musisz teraz się przesunąć, bo nie widzę lasera, wiesz?
I teraz u dołu ją trzeba na długości całej przycisnąć.
Jak ty robiłeś, że widać laser?
Tak, że lekko pod tym. Tak, na styk.
No dwa razy będzie musiało być jebnięte.
O, na pewno.
Co?
Tu może podkleić taśmą, żeby tego nie ujebać.
No. Bo ja na samym dole przy podłodze taki pasek ciemny zrobię, wiesz? On będzie miał tak parę centymetrów.
Mhm. O, tego jeszcze nie było.
Czego?
Czerwona farba jeszcze nie odpadała.
Czerwona?
No. No.
No tam się poprawi. O. Ja, idzie. Nie klei się tak fest. Co?
Lepiej się do butów.
Na co zwracać na to uwagi za bardzo. Ja to zaraz szmatą na mokro wytrę ten syf.
Wszystkie niedoskonałości schowamy pod farbą. Wszystkie tutaj zmartwienia znikną pod tą farbą, prawda? Dużo, dużo ta wykończeniówka daje. A kawałek z ciemną farbą. I w sposób prymitywny. I bogaci. Moi drodzy, tak wygląda po pomalowaniu. Nie jest to jeszcze ostatnie słowo, ale mamy Ściany u góry na biało, fale Dunaju oczywiście są, ale kurde, niebo a ziemia. Sufit też, w ogóle z racji tego, że wymalowaliśmy ten sufit, całkowicie jakby inaczej. To, że jest podzielone na kolory i że są te granice, całkowicie odwraca uwagę od na przykład sufitu, który jest niewyszlifowany. W ogóle jakby teraz się nie zwraca uwagi na ten sufit. Bardziej się interesujesz tym, patrzysz tutaj, nie? Wzrokowo. Jest linia, góra na biało, tu szaro, na dole oddzielenie jeszcze. Ogólnie to profesjonalnie się to powinno jeszcze fajnie szczotką drucianą cały ten róg, ten brzeg przy betonie oczyścić. Potem na mokro to wytrzeć, no i jeszcze zagruntować. Ale to oczywiście co zrobiłem? Wytarłem na sucho szczotką i pomalowałem. No tak się robi fuszerę. Co jeszcze? Zacieki się pojawiają gdzieniegdzie i tu ta ściana jest bardzo zastanawiająca, że jest taki pasek jasny, a tu ciemny, jasny, ciemny. Czyli wałkiem gdzieś tu w dół, a tu w górę. Całkowicie inaczej zostawiało, bo to jest ten cały ta kauczukowa farba i ta farba kauczukowa jak jest dużo nałożone i przy pierwszym ruchu robisz ją, to ona fajnie kryje.
Zajączek podkreślenie jest szefem od 28 miesięcy.
A potem jak drugi mas robisz, to ona wtedy tworzy taką strukturę nici za sobą, nie?
Dobry, a co tutaj się dzieje?
Takie napowietrzenie jakby. I ona wtedy inaczej jest rozłożona, inną gęstość ma, więc prawdopodobnie przez tą gęstość ona jest jaśniejsza, bo mniej kryje. Go malował, to przy samym dole jeszcze też będziemy to odświeżać, to malowanie, nie? Tego paska. On jest tak tymczasowo, bo to trwało ile? Pół godziny łącznie ta robota z nim. Tu Mikołaj pomalował pręty. Jeszcze się kleją. I hak. Teraz tak. Musimy pomierzyć. Tu se stoję. To jak myślicie, blat, przy którym będę pracował, nie? Czyli będę coś dokręcał i tak dalej, będę stał przy nim. Na jakiej on powinien być wysokości?
No to ty już musisz sobie dopasować do siebie, no.
No nie będę siedział, nie? Bo ja nie będę tu takich rzeczy robił, że będę siedział i będę lutował. Dotknij. To może spokojnie, dociśnij ręką do... No. Ale to przy jak najbliżej tego. Mhm. Masz?
Tak.
153. Jeszcze tu zrobimy, zobaczymy. 97. 94. 97, 94. Dobra. Jest sobie ta deska. Nie? I albo takie elki kupuję, takie, że ona jest tutaj na 40 cm, tu prawie nawet do 50 cm, ona potrafi bardzo mocna i jest wzmocniona.
No, no. I co to na wkręty jakieś, ścianę?
I wtedy elkę tu, dwie tu elki, dwie tu i jeszcze po środku jakieś, nie?
No to musi być solidnie, nie?
I to jest to, ale bałem się, że może mimo wszystko, że ona będzie tutaj w tych ścianach, to jednak na blacie jak walniesz młotkiem, to się coś będzie, kurwa, wiesz, sprężynować. I jest druga sprawa, że mogę teraz zrobić drugą opcję i nie wiem, którą wybrać. Z nią będzie trochę więcej roboty, znaczy uważam, no nie wiem, czy więcej. Kupić na 2,70, nie? Po prostu taki kątownik, nie wiem, to się nazywa perforowany czy coś, że to jest taka, no po prostu taki, on jest w przekroju coś takiego, o, coś takiego widzowie, nie? On jest taki i on ma takie dziury. To jest taki ocynk. To jest taki ocynk. I on wtedy coś takiego, są specjalne nawet takie nóżki, że się te nóżki tu dokręca, zakłada się ten ocynk i jest taka po prostu, no nie wiem, ten kątownik, jak to nazwać, taki kątownik, takie szyny jakby.
Mhm.
I na to deskę i z dwóch stron to jest trzymane na takich kątownikach.
Aha.
Więc są dwa sposoby mocowania, nie wiem, który wybrać.
No a który myślisz, że będzie lepiej, że będzie lepiej trzymał?
Ceownik taki, ceownik, no. No, mi się wydaje, że ceowniki będą stabilniejsze, bo ceownik na całej długości będzie trzymał, no z dwóch stron, no na razie, moi drodzy. Tyle jeśli chodzi o dzisiaj. Tyle jeśli chodzi dzisiaj o garaż. Moi kochani, dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Z Mikołajem. <sighs> Styknie.